Proszę Państwa, witam w drugiej części, czyli tu bardziej na miejscu, co będzie nagrywana w tle wiatraki. No i bardzo przepiękny krajobraz tu dookoła. No, bardzo fajnie, no, no znowu tak jak tydzień temu, się tak jak na ostatnich odcinkach, czyli dzisiaj będzie znowu mniej ciągów, ale dziś będzie inny, bardzo ciekawy temat, także zapraszam serdecznie. Jak tak widzicie, to będzie już tak tak w ogóle zrobimy już na miejscu. Do zobaczenia. Przejeżdżamy właśnie nad torami kolejowymi, tymi realnie, którymi wczoraj właśnie tu przyjechaliśmy. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. E, nie, przyznam z pytania, nie wylądowałem u mojego wujka na, na, na posesji, yy, yy, bo to właśnie wylądowałem tu. To jest tak, żeby było lepiej widać. Czyli mnie kamera, aha, bo dobra, super, super. To jest w ogóle kamera, która ma mankament, chyba się będzie jedna z tych strzałów niż kamera. Wylądowałem tutaj, jest muzeum Porsche, fabryka, wszelkiego rodzaju inne budynki. Jakaś ta budówka widocznie, a fajny pomnik jest to też ładny. A tu jedna wielka szyba. Tak. Yy. Do zobaczenia. W środku jest też przystanek autobusowy, tak tam niestety nam to nie można przybliżyć. Ech. Do zobaczenia. Najpierw do Państwa zagadka, czyli czego Państwo się spodziewają pod tą nazwą. A ci, co się spodziewali czegoś takiego, to, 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 to bardzo zgadli. I no, a licznik nie widać, ale jest w woltach i amperach. To, to jest yy, bardzo poważny pojazd jest. Mhm. E, elektryk. Mhm, mhm, tak, tak. Ba- bardzo tak. Mhm, no. Także do zobaczenia dalej. E, proszę Państwa, ja tu bardzo pozdrawiam kanał Samoloty Światem, ponieważ gość jest także wielkim fanem, no może trochę w stopniu mniejszym samolotów, ale straży pożarnej, a więc Porsche w wersji dla strażaków też się znajdzie. Zaraz obok tego czegoś. No też Porsche. <laughs> No, znaleźliśmy ramę taką, no, starą felgę pomontowaną po prostu bez podzespołów z Porsche i mi to przypomina Lux Torpedę. Bardzo. Nie wiem co Państwu. Mamy dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, czyli no, faktycznie równowartość V-Max od dziobaka, bo chyba taka do niego jest przewidziana konstrukcyjna. Chociaż mogę się mylić, to można sobie sprawdzić. A potem wszelkiego rodzaju pojazdy od wojskowych po traktory. Super. Bardzo poważnie. Uwaga, V-Max jest stuwa. A V-Max traktora, no to w miarę logiczne dwadzieścia. Chociaż niekoniecznie. To są pewnie takie, co potrafią szybciej. Szczególnie te. No a tu połączenie ka kabrioleta z Polizei. A więc e, Polizei, kabriolet, wszystko w jednym. Ale jakiś coś dziwnego z tyłu, jakiś Polizei jest, wszystko się zgadza. Więc można być zadowolonym. I B W Porsche też jest. To jest chyba nawet... Tak, to jest dziewięćset jedenaście. Samochód, do którego się bierze gazetę i uzupełnia krzyżówki, czyli samochód w kratkę. Tak, to wcale nie było naciągane. A to jest po prostu to, jak w pięćdziesiąt lat zmieniło się Porsche. No, pięćdziesiąt Porsche design. Nie tam dalej pięćdziesiąt Jahre. Może czytać design, czyli po prostu ja tak czytam niemiecki na tyle, na ile mogę, nie? E, czyli e, chyba pięćdziesiąt ja. Chyba, że chyba, że ja coś napisałem, a to jest po angielsku. Dobra, nie, nie wiem, wiem tyle, że to jest po prostu najwidoczniej jak zmieniało się Porsche w ciągu tych pięćdziesięciu lat, od dziewiętnastego stycznia. Nie. Czekaj, nie.
Ja coś... A nie, że to jest okresowa wystawa. Dobra, okej, okej, okej. Spoko, od dziewiętnastego stycznia do, do, do tutaj do dziesiątego lipca. Spoko. Dobra, czyli wszystko już rozumiem. Jak się tu Porsche zmieniało. Wystawa okresowa. Do zobaczenia. Ale tu rajd Dakar i to razy dwa, a tam w dole będzie bardzo trudno się trzasnąć. Ja mam nadzieję, że widzą tam Państwo sieć trakcyjną. Yy, no, sorry. Także od razu mi się przypomina Kawatin Ho, jak byłem na koncercie w... O, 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 o. Tam tle za łukiem wychodzą.
No to mi się kiedyś podoba. Tu trochę tego coś jest.
Powinno być widać. Także właśnie łukiem wychodzą, nie za łukiem wychodzą, to też źle powiedziałem. No i też bardzo fajne wnętrze takiego samochodu.
Nie wiem ile dokładnie, ale...
Do zobaczenia za chwilę. Puchary, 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 puchary. Sunę się, bo widzę, że zrobię zdjęcie, ale pucharów bardzo dużo. Puchary, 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 puchary i dopiero się kończą puchary. Także bardzo ciekawy temat. Bardzo dużo pucharów i trofeów. O, jest Dakar nawet. Także ciekawe. Kolizei w dwóch sztukach jest. W dwóch sztukach, jakby ktoś nie usłyszał, powiedziałem. Mnóstwo podzespołów, układów. Swoją drogą układ wyciągania szyby. Że ciekawy, bardzo ciekawy. Pokazane właśnie, co jest w środku i gdzie jest. Wystawa na temat tego, jak ewoluowało Porsche dziewięćset jedenaście. I byliśmy na początku. Zapraszam. Wchodzimy też w tematykę wyścigową, czyli kolejny temat, który lubi tutaj pan z kanału Samochód Światem, czyli samochód bezpieczeństwa.
O, o ewolucji Porsche to już mówiłem. Do zobaczenia dalej. Oczywiście też sklep muzealny wszelkiego rodzaju rzeczami też jest. Zapraszam na kolejne ujęcie. Wyjeżdżamy stąd
Napisała Ania, że mówię, był, był, to i odmłodniał. Gdańska, no.
w inną stronę. Jednak,
Automatyk był już kurwa popsuty, a?
ale
Ty może jak wchodzisz, to cię zapraszają, a
automatycznymi prawie drzwiami udajemy się
A, a zaraz
do jedną stronę może się drugą nie, to mam na myśli. Udajemy się do samochodu tego, tego śmiesznego, e, którym dalej pojedziemy. Zobaczycie sobie Państwo gdzie. A. No, no i, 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 i wchodzimy do windy i jazda w dół i jedziemy na dół i do zobaczenia później.
Dobrze, dobrze, fajnie, dobry widok. I co, ścianę na...
Bo, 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 bo chodzi o to głównie, że byliśmy na obiedzie przed chwilą, tak, no. Do, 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 do zobaczenia, tak. Mhm. No, do zobaczenia. L K S i kolejny niemiecki producent samochodów, czyli znajdujemy się na Mercedes-Benz Arena
Co oni to zrobili, że to?
i
Jacek Bąk. O kurde, ty.
tu lecimy, tu, bo to, to na razie piłkarsko jest, nie? Lecimy Czech Republic, Saudyjska Arabia, a i różni tam piłkarze są, są tam polscy piłkarze są też, więc jest fajnie, jest super. A to jest bardzo kolosalny budynek. E, mi to przypomina Stadion Śląski. Nie wiem jak Państwu. Do zobaczenia na kolejnym ujęciu. Proszę Państwa, gigantyczny budynek Mercedesowskiego, Mercedesowskiego muzeum.
I równie gigantyczna do tego, do owego muzeum kolejka, więc się naprawdę robi bardzo ciekawie. I, i autostrady, parkingi, wszystko jest. Bardzo ciekawie. Do zobaczenia. Już po
Hej to, hej to.
o ogromnej, już po
Okej.
już po ogromnej kolejce wchodzimy do muzeum. Zapraszam. Proszę Państwa, jazda w górę podobnymi windami na przeszkleniu bardzo dużym jeździłem w biurowcu na trzydziestce na Balbinie w Tychach. Tak. A teraz jadę podobną w Niemczech, w Stuttgarcie. Drzwi otworzą się z mojej prawej strony. O. Wow. O. E. O, od kamery, proszę Państwa, jakby Państwo też widzicie taki migający obraz, to tylko i wyłącznie, a jakże pewnie po światło, jakieś promieniowanie, które kamera widzi, nie? Tylko i wyłącznie wina kamery, albo jakieś nakładające się obrazy. Chyba że to jest tak zrobione. Dobra, okej, już wszystko mniej więcej ogarniam. Albo tak, albo... Czekaj. Do kamery to... Dobra, nie wiem. Ja się tak się się są to jedno z pierwszych, a tak wygląda pierwszy samochód, tamten jest pierwszy, ten, nie wiem, pierwszy samochód. Tak wygląda pierwszy samochód, tak wiem, że może to się wydawać dziwne. Do zobaczenia. Oprócz samochodów w temacie są też drezyny. To jest jedna z pierwszych drezyn. Widać system hamulca, przełożenie po prostu ciągnie za wajchę i tu dociska hamulec. To jest bardzo ciekawy system. No, są też łodzie, dalej lotnicze, mobile i tak dalej. Do zobaczenia następnym. Jeszcze więcej transportu szynowego. Tym razem pierwowzór tramwaju.
Tym razem pierwowzór lokomotywy. No niestety, jeśli mówimy o V-Maxie, to jeszcze Stonkowi, tfu, Stonkowi, ja bo miałem na myśli, jeszcze Giblowi ja nawet Stonce nie dorównuję. Nie wiem, jak skaczką, pewnie też nie. Tego, że spotkam tu napisy mówiące o Bytomie, o Bytomiu, to się nie spodziewałem. To było napisane na zamkniętej wersji tego pojazdu, kiedyś gdzieś. Do zobaczenia dalej. To są silniki. Cztery, dwu i już mówię.
Ja? No ale jak? Nie rozumiem.
Aha, i dwucylindrowy tylko w V-kę.
Co znaczy boksy? Że z dwóch stron?
Nie, nie, no. Tam po prostu V dwa, no ale też dwucylindrowy. Także bardzo poważnie. No tak, i dzień dobry, i to są narodziny Mercedesa, i to jest, są narodziny marki, bardzo dużo tekstu, ja powiem Państwu tyle. Lata tysiąc dziewięćset czternaście i czyli do początku pierwszej wojny światowej. A ja Państwu pokażę, tak, jakoś to siebie skierowałem, bo widać było, może widać ramy, ale to mniejsza o to. A Państwu pokażę przez tą automobilostradę, bo i tam właśnie to jest bardzo piękny widok. Tu jest automobilostrada, a tu jest <laughs> czyli autostrada po prostu, a tu jest y, kopia Stadionu Śląskiego. Jest Państwo, bo Państwo nie rozumieją, bo tutaj się okazuje, że Niemcy bardzo dużo kopiują od Polaków. To jest Stadion Śląski, a to jest drogowa trasa średnicowa. No to jest... Nam po prostu ukradli. Ukradli, tyle. I co się kłamać będziemy, nie? No właśnie, no właśnie. Do zobaczenia. Ale jest, proszę Państwa, pierwszy znak drogowy. I teraz uwaga, paradoks. Pierwszy znak drogowy mówi o zakazie wjazdu samochodów. Jeszcze raz Państwu powtórzę. Pierwszy znak drogowy mówi o zakazie wjazdu samochodów, czyli pojazdów, przez które znaki drogowe musiały powstać. To jest absurdalne, ale tak jest. No a skoro kanał o transporcie, to z jakiegoś powodu los chciał, że transportu nie brakuje. Czyli mamy transport drogowy. Za to mi bardzo mieni się drogowy w postaci samochodu. Nienawidzę tym jeździć, no ale co, życie zmusza. To w sensie to, że nienawidzę, jak ja to pojadę.
Po prostu wnętrzem akurat samochodu mnie nie wkręca. Można żeby się coś takiego. No i możemy mieć środek transportu tematyka tego kanału. Także bardzo tutaj fajnie, że takowa wystawa też istnieje. Do zobaczenia. No i tu już się pojawiają coraz bardziej przypominające, no on też już przypominał, no, nawet ten pierwszy może ten, ale gdybym no zobaczył, jakby mi powiedział, że to był pierwowzór samolotu, dobra, pierwowzór o jakiejś innej maszyny, pierwowzór tam pada, to bym może no, chociaż to wszystko czterokołowce, nie? No to tak nie da się wycisnąć czegoś, co bym mógł po prostu ten, ale no, wiecie co mam na myśli, nie? I dlatego właśnie coraz bardziej przypominające po prostu obecne samochody czy samochody. I tutaj mamy Umbrucze, Umbrucz, Times of, aha, Umbrucze po niemiecku, Times of Change po angielsku, tysiąc dziewięćset czternasty, czyli początek pierwszej wojny i do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, czyli końca drugiej wojny światowej. A więc to wygląda tak. Widzimy się za chwilę. Były autobusy, to są ciężarówki i w tym miejscu pozdrawiam jednego z moich kolegów, który mocno lubi ciężarówki. Uwaga, za rogiem czai się muszla. W sensie, że Shell. Yy, a dokładniej to w sensie, że yy, ciężarówka Shella. I ma jeszcze yy, C B radio też jest. I tam jest yy, tankomat, co? No, że dystrybutor, no. Shello. No a tutaj Lora drogowa. Tak ja tam mówię. Do zobaczenia. Proszę Państwa, tutaj jest coś, co mi strasznie przypomina Mitora. No ale Mitorem nie jest, bo jeden to nie jest Mitor, <laughs> a dwa to, to nawet nie jest żuk, żeby można było powiedzieć, że mógłby to być Mitor, nie? Ale Mitora przypomina, bo ma skrawek początek jak z żuka, a dwa żuki szczepione tyłem to Mitor, nie? No, każdy wie. Tylko że musi mieć jeszcze zamiast kół takich drogowych to koła torowe.
A tutaj Post-War Miracle, czyli kraje, krajobraz powojenny. Wystawa wygląda tak. Główna wystawa, mogą sobie Państwo zerknąć. A ja zaraz zapraszam na przyjrzenie się wystawie pobocznej. To na początku taka zagadka, czego się Państwo spodziewają pod stwierdzeniem najdroższe auto świata. A ja dziesięć sekund do namysłu. To jest właśnie ten Państwo idealnie dziesięć sekund. A to jest najdroższe auto świata. Jakby ono jest najdroższe czemu? Przede wszystkim dlatego, że istnieją jego tylko dwa egzemplarze. I to wpływa na cenę. Spodziewam się. No, przepraszam. Przepraszam bardzo. Spodziewam się, drastycznie to wpływa na cenę. I właśnie o to tu chodzi. A e, ja zapraszam dalej. No i to jest bardzo ciekawe. No jak się spodziewaliście czegoś podobnego, napiszcie, że tak. Jak nie, to nie. Bo proszę właśnie tak napisać. Także do zobaczenia jednak teraz już na wystawie pobocznej. A tematem przewodnim tej wystawy pobocznej są pojazdy utrzymania oraz pomoc, no pojazdy utrzymania oraz ogólnie pojazdy uprzywilejowane, czyli służb ratunkowych. Właśnie, no także bardzo poważny pojazd odśnieżający z przodu. Odśnieża, wywala tą rurą śnieg w jedną stronę. To France sto dwanaście. A tu łańcuchy nawet na kołach, no a tu zaraz bym dostał solą być może, ale nie dostanę. Pomoce drogowe też. No tu taka furgonetka bardziej typowo utrzymaniowy pojazd. No, także ciekawie. No ci śmieciareczki też są. Także wszelakiego rodzaju pojazdy utrzymania. A to jest Station na harze taki, dobra.
Do zobaczenia na kolejnej wystawie. E, tak. E, to jest to e, po prostu, no, to czego kierowcy nie lubią najbardziej, e, czyli fotoradar. <laughs> Tak, ja jednak lubię fotoradary, bo doprowadzają do sytuacji, że, że na przykład nie mam takich aplikacji jak na Zamusi czy coś. I ostatnio jechałem, byłem z kimś, ale ja wiem z kim, to mógłbym powiedzieć, ale mówię, że nie wiem, żeby tam nie ten, ja się i, i tam był wyłączony, bo na mojej nawigacji prowadziliśmy wkład i, i się pana osoba trochę zdenerwowała, bo w sensie mieliśmy fotoradar, na szczęście zdjęcie nam nie cyknął. A dana osoba się zdenerwowała, że co to ma być, że twoja nawigacja nie mówi. No, więc jakby bo tam fotoradar czy coś, więc jakby tak, a tutaj wystawa też obejmuje numery alarmowe w różnych krajach. To były Niemcy sto dwanaście, Nepal, o, cztery dwa cztery siedem zero czterdzieści jeden. Więc tak, no niestety, ale no ten, tam mamy Rosję po prostu zero dwa. Coś jeden z prostszych numerów jest. Hiszpania sto dwanaście, to pozdrawiam kanał Samoloty Światem. U S A dziewięćset jedenaście. Chiny sto dziesięć. Tam nie ma. Potem mamy tutaj Francja sto dwanaście. I tutaj Italię, czyli te Włochy też sto dwanaście. I przy Niemczech już byliśmy. Do zobaczenia. Visionaries tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Hmm, to nie wiem, to chyba wizujące albo coś podobnego. Dobra, sprawdzę. Serio, to słówko mi akurat wypadło z głowy. Zaraz znajomi na, na, zaczną narzekać, że człowieku, ty chodzisz do klasy dwujęzycznej, coś, coś, ale, ale to, to jest jednak, no, nie wszystko się pamięta, nie?
Tak wygląda wystawa główna, a ja zapraszam na wystawę poboczną. Tłumaczenie prostsze niż się spodziewałem, czyli wizjon-, wizjonierzy. A tu jest kolejna wystawa poboczna. I tak trochę zgłupiałem, bo w sumie to nie wiem, czego dotyczy. Wiem tyle, że jest autobus, więc jest super. Aha, i są już nowsze też samochody. Na przykład to, ale to jeszcze po sumie to właśnie też były głupsze samochody. Aha. To jest tak zwany Papa Mobil. Tak, tak zwany Mercedes-Benz dwieście trzydzieści G, zwany Papa Mobilem, stoi teraz właśnie tutaj. A ja zapraszam na kolejne ujęcie, yy, czyli na kolejną wystawę główną.